Dobry wieczór Państwu. Nie należy chwalić dnia przed zachodem słońca, ale kiedy bukmacherzy już dają e, zwycięstwo Trzaskowskiemu e, osiemdziesiąt dwa procent, to znaczy, że sporo się dzieje, bo akurat Polymarket, portal e, polityczno-bukmacherski, tak go żartobliwie nazwijmy, przewidział wygraną Trumpa. Teraz pozwólcie, że rzucę okiem, co się dzieje na portalu Polymarket, gdzie możemy dowiedzieć się, iż po spotkaniu z Trumpem według Polymarket szanse na zwycięstwo w wyborach prezydenckich Rafała Trzaskowskiego wzrosły do osiemdziesięciu dwóch procent, a Nawrockiego spadły do osiemnastu procent. Czyli nikt nie będzie obstawiać na wygraną Nawrockiego. Wszyscy wolą obstawiać Trzaskowskiego, więc dużych wypłat nie będzie. To jest jakby oczywiste. I no dobrze, co dalej? Otóż, proszę Państwa, z wewnętrznych zamawianych sondaży sytuacja wygląda tak, że do drugiej tury, że w pierwszej turze Rafał Trzaskowski oczywiście nie wygra. Nie wygra, bo brak odpowiedzialności politycznej ze strony pani Biejat, czy pana Hołowni, czy tam o Zandbergu nie mówię, tak, bo to nie jest żadna koalicja piętnastego października, tylko to jest Miglans, który na plecach koalicji piętnastego października wprowadził do Sejmu parę pisowskich kretów z panią Matysiak na czele, która przecież jawnie współpracuje z PiSem. Nie, nie padli na pomysł pan Hołownia z panią Biejat, by jednak prowadzić do tego, by pierwsza tura przypadła Rafałowi Trzaskowskiemu i zamknąć ten temat. Donald Tusk uznał, że skoro tak bardzo chcą, no cóż, każdy ma prawo zaistnieć w polityce. Tusk się zachowuje trochę po ojcowsku. Ja może nie do końca podzielam taką, nie wiem, dobroduszność Donalda Tuska. Raczej mnie interesuje racja stanu i nie jestem politykiem, tak? Ale gdybym miał podejmować decyzję, to bym zawołał jedno, tę panią i tego pana, będzie słuchajcie, nie róbcie sobie żartów. No ale oni sobie lubią pożartować, chcą się polansować za, za publiczne pieniądze, bo przecież pełnią, jedna pani jest wicemarszałkinią Senatu, pan Hołownia jest marszałkiem Sejmu, więc za publiczne lansują się w przestrzeni publicznej. Obydwoje są miernymi politykami. Ale proszę Państwa, to, co jest pozytywne w tym wszystkim, to to, że Donald Tusk, bardzo ścisłe grono, i tutaj też nie chcę wychodzić przed szereg, ale te informacje, które udało mi się potwierdzić, Zbliża się, zbliżają się ostatnie wakacje dla pisowców. Zmiana w fotelu prezydenckim. Rafał Trzaskowski zaraz po zaprzysiężeniu, jeszcze w sierpniu, mają ruszyć głosowania w Sejmie. Z tego, co ustaliłem, ma nastąpić zmiana dotycząca Trybunału Konstytucyjnego, przede wszystkim sądów, prokuratury, Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Mają zostać wyczyszczone wszystkie pisowskie zło. Donald Tusk wie, że zagrał wa-bank z opinią publiczną, że przeciągnął te rozliczenia, że bardzo dużo osób, wielu wyborców ma mu to za złe, że te rozliczenia wyglądają tak, jak wyglądają dzisiaj. Donald Tusk, pamiętacie, co powiedział? Wytrzymajcie te sto pięć dni, dziesięć dni temu. Ile zostało? Chyba dziewięćdziesiąt pięć dni zostało. I wie o tym, że oczywiście nie odbędą się jakieś wcześniejsze wybory przedterminowe, bo to jest fizycznie niemożliwe dzisiaj. Nic się takiego nie stanie, co by spowodowało, że koalicja piętnastego października, czy przede wszystkim Koalicja Obywatelska i Donald Tusk, mieliby stracić władzę. Ale zmiany legislacyjne, by cokolwiek w naszym kraju poprawić i żeby słynna Komisja Wenecka, ulubiony organ Adama Bodnara od szukania dziury w całym, mówiąc kolokwialnie, odczepił się od Polski i też by Komisja Europejska zobaczyła, że są to zmiany legislacyjne zgodnie z prawem unijnym, ale zmiany legislacyjne absolutnie formalne i legalne, czyli mamy ustawy głosowane przez Sejm, zatwierdzane przez, podpisane przez prezydenta, wtedy już prezydenta Trzaskowskiego, wtedy można z tym całym towarzystwem zrobić porządek. Dzisiaj niemiecka prasa donosi o tym, że A F D w Niemczech zostało uznane za organizację ekstremistyczną na podstawie informacji, które przedstawił urzędowi, pozwólcie, że przypomnę sobie nazwę tego urzędu, to jest Urząd Ochrony Konstytucji. Na podstawie informacji przekazanych przez niemiecki kontrwywiad uznaje się A F D za organizację, i tutaj cytat, zaklasyfikowano A F D jako organizację ekstremistyczną, która zagraża demokracji, działa przeciwko wolnościowemu, demokratycznemu porządkowi państwa. Taki jest cytat z oświadczenia Urzędu Ochrony Konstytucji.
Szkoda, że my nie mamy takiego Urzędu Ochrony Konstytucji, który by uznał Konfederację za organizację ekstremistyczną, prorosyjską, prokremlowską, albo na przykład PiS za organizację przestępczą. De facto jest. I to nie ma najmniejszych wątpliwości. To są ostatnie wakacje pisowców, być może i ostatnie wakacje też i takich prokremlowskich konfederatów Nowej Nadziei, Korony, Brauna, tego całego towarzystwa. To też jest koniec, myślę, Siemoniaka, Bodnara i też i pewnych politycznych koterii, bo pamiętajcie Państwo, że w samym, samej Platformie Obywatelskiej, nie mówię o Koalicji Obywatelskiej, tylko mówię o Platformie Obywatelskiej, mówiłem o tych politycznych koteriach wokół Rafała Trzaskowskiego, wokół Donalda Tuska. Teraz całe towarzystwo przeniesie się do pałacu, krzyż im na drogę. Rafał Trzaskowski niech podpisuje ustawy, które będzie głosować Sejm, a co do których też się zobowiązywał jako wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej jeszcze przed wyborami parlamentarnymi, że zostaną wprowadzone. Liczę na to, że też i ustawa dotycząca penalizacji aborcji zostanie przeprocedowana, przegłosowana. Nie będzie już nikogo, kto by wetował te ustawy i zaczniemy faktyczne robienie porządku w Polsce. Są takie głosy, obawy w tym kręgu, że jeszcze będą ci, co będą się domagać, by ukarać tych, którzy mieli rozliczać, a nie rozliczyli. Oni się trochę obawiają tego, że będzie to kiedyś wyciągane. A to dobrze, że się obawiają. I tutaj nawet jeżeli takie deklaracje kierownictwo koalicji piętnastego października składa, słuchajcie, nie martwcie się tak, bo będzie wszystko ok. No nie wiem, czy będzie ok. Każdy, który, każdy, kto popełnił jakiś taki delikt dyscyplinarny, czy to jest minister, czy prokurator krajowy, czy ktokolwiek, będą musieli ponieść tego konsekwencje. Ja tylko przypomnę panu ministrowi Bodnarowi jego własne słowa, że przecież z postępowaniami dyscyplinarnymi, nawet ze śledztwami nad głową, przecież można być e, tak ministrem, prokuratorem, można pracować, e, to nie przeszkadza w pracy. To zobaczymy, czy panu Bodnarowi e, nie będą przeszkadzały w pracy postępowania dyscyplinarne, które uważam, że powinny zostać wszczęte, aby wyjaśnić chociażby ucieczkę Romanowskiego, czy inne drobiazgi, które na przestrzeni ostatniego roku miały miejsce. Proszę Państwa, Sejm nie będzie miał raczej wakacji. Szymon Hołownia jest po rozmowach z Donaldem Tuskiem. On się oczywiście nie wycofa, on się nie wycofa z wyborów prezydenckich, tutaj nie, nie liczmy na to, ale też już wie, że nawet jeżeli nie poprze Rafała Trzaskowskiego w drugiej turze, nie musi. Pojawiały się jakieś takie głosy, że niby tak szantaż, że ma zostać prezydentem Warszawy, czy jakimś tam ministrem. Nie musi popierać Rafała Trzaskowskiego. Trzaskowski sobie poradzi. Najbliższe dni będą bardzo gorące, kolejne dwa tygodnie, no a potem będzie koniec kampanii dla niektórych i raczej ci niektórzy, chociażby marszałek Sejmu, niech wezmą się do pracy, bo czas najwyższy, aby przygotować Sejm, przygotować posłów do tego, by nie zajmowali się wakacyjnymi urlopami, tylko skupili się na tym, co obiecali przed wyborami parlamentarnymi w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, by odbudować Polskę. A jest co odbudowywać, jak Państwo zdajecie sobie sprawę, że wymiar sprawiedliwości jest w totalnym chaosie. Mamy pseudotrybunał konstytucyjny, mamy jakieś ciało, które wydaje koncesje dla mediów. Media nie zostały rozliczone. To też jest temat, który się pojawia wokół osoby premiera, że należy rozliczyć media z kłamstw, manipulacji, bycia skorumpowanymi przez państwowe pieniądze. Te śledztwa muszą ruszyć. Pojawiają się już nie tylko nazwiska, ale też i nazwy niektórych wydawców. Dlatego też, jak Państwo pewno zwróciliście uwagę, media te niby wolne, a zaczynają lansować Nawrockiego, nie wiem na co licząc, że Drewniak wygra? No nie wydaje mi się, tak żeby miał jakiekolwiek szanse. Wyborcy zmęczeni, zirytowani brakiem rozliczeń takich, na jakich, których się spodziewali, zresztą zaufali pre-, premierowi. Pamiętacie Państwo ten film, że nie poświęcimy ani minuty na głosowanie ustaw, tylko będziemy przywracać praworządność, nazwijmy to decyzjami administracyjnymi. To były słowa premiera. I miliony ludzi te słowa usłyszały i wzięły sobie do serca. To nie jest to, że ja się czepiam słówek, tylko to metoda, którą chciał zastosować Donald Tusk, była absolutnie e, właściwa. No ale jak Państwu mówiłem, Komisja Europejska, Komisja Wenecka, e, po to też wziął jako ministrów, no, można powiedzieć, bardziej nieudacznych ludzi. Myślę, że zdając sobie sprawę z tego, że e, będą do wymiany i że oni nie dowiozą. No ale są tak nijacy, tak miałcy, że jeżeli znikną, to nikt nie będzie za nimi tęsknić. No zamyślę, że za panem Bodnarem nikt tęsknić nie będzie, za panem Siemoniakiem również nie. Akurat w przypadku pana Siemoniaka, czy bo jeszcze minister Bodnar jeszcze wykonał kilka takich dobrych ruchów, przygotował ten projekt ustawy, która ma uregulować sądownictwo, ale tam już się odzywają bardzo krytyczne głosy, zresztą samego środowiska sędziowskiego. Oglądaliście Państwo wywiad z sędzią Żurkiem. No ale pan Siemoniak, poza jego reakcją, kiedy powódź była na Dolnym Śląsku i tam zareagował, można powiedzieć właściwie, akurat go wtedy pochwaliłem, a poza tym yy, nie, no, poza, no jeszcze wiecie, że teraz będzie miał proces karny z Tomkiem Szwejgiertem. Czy go wygra? Zobaczymy, co zrobi sąd raczej drugiej instancji, jaka będzie decyzja. Ja w tym procesie będę świadkiem. Ciekawe, czy na ławie oskarżonych usiądzie Tomasz Siemoniak, bo chciałbym mu spojrzeć prosto w oczy. Chciałbym zobaczyć tego człowieka, spojrzeć mu, mu prosto w oczy. No nie będę mógł z nim rozmawiać jako świadek w sali rozpraw, ale, ale myślę, że to będzie ciekawy, ciekawe doświadczenie i ciekawe spotkanie. Takie oko w oko. Także, mili Państwo, szykujcie się na bardzo gorący sierpień i wrzesień legislacyjnie. To są ostatnie wakacje pisowców. Kolejnych już mieć nie będę. I tyle. Chciałbym jeszcze powiedzieć o paru szczegółach, ale potem usłyszę, że coś zdradzam, że, że mieszam, że widzowie naszego kanału potrafią się domyśleć i dopisać sobie resztę. Także spokojnie, drodzy Państwo. Do zobaczenia.